Cyfrom, co w matematycznym mieszkały zeszycie, uprzykrzyło się okropnie za kratkami życie. Minął tydzień pracowity. Dzień świąteczny nadszedł. Zapragnęły się zabawić cyfry jak w teatrze. Poszły sobie aż nad rzeczkę, pod niebem bez chmurki. My chowamy się, ty szukasz, krzyknęły do czwórki. Potem wszystkie się rozbiegły i za chwilkę małą patrzy czwórka. Gdzie cyferki? Co się z nimi stało? Poszukała pilnie wokół, nie tracąc nadziei, że je znajdzie. I znalazła. Wszystkie po kolei. Najpierw trójkę i jedynkę. Trójka jest rybakiem i jedynką niby wędką rybki sobie łapie. A to, co się w wodzie pluska, to na pewno chyba jest siódemka, która całkiem wygląda jak ryba. A po rzeczce pływa sobie i zawzięcie kwacze dwójka, co wygląda niby najprawdziwsza z kaczek. Gdzież ósemka przycupnęła? Gdzież się ona chowa? Na gałęzi śpi ósemka, nadęta jak sowa. Piątka niby bociek brodzi sobie po mokradłach, zero kółkiem jest na wodzie, gdy w nią muszka wpadła. Tylko dwie cyferki siadły obrażone w kątku, bo chce być dziewiątka szóstką, a szóstka dziewiątką.